W ostrosłupie prawidłowym czworokątnym A, B, C, D, S przekątna AC ma 4 pierwiastki z 3, kąt ASC, ASC, czyli przy wierzchołku C, literka w środku informuje, gdzie jest wierzchołek kąta. Przy S mamy 120 stopni. To jest kąt między przeciwległymi krawędziami bocznymi i mamy obliczyć objętość tego ostrosłupa, czyli objętość 1/3 pola podstawy razy wysokość. No dobrze, mamy ostrosłup prawidłowy czworokątny, czyli w podstawie jest kwadrat. Mamy policzyć objętość, potrzebne jest nam pole podstawy i wysokość. No z tych dwóch rzeczy pole podstawy od razu możemy policzyć, bo skoro to jest kwadrat i mamy przekątną, to liczymy tak jak pole rombu E razy F przez 2, czyli 4 pierwiastki z 3 razy 4 pierwiastki z 3 przez 2. Dwójkę i czwórkę możemy sobie skrócić na 2, 4 na 2, 2. No i mnożymy 2 razy 4, tak liczby całkowite mnożymy, jest 8. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 daje 3, czyli mamy 8 razy 3, no na dole jedynka, 8 razy 3, 24. Czyli pole podstawy mamy. Brakuje jeszcze nam wysokości. Ale cóż tam się dzieje? W środku powstaje nam trójkąt ACS. Tu jest 120 stopni. To jest 4 pierwiastki z 3 na dole. I teraz jeśli narysujemy tą wysokość, czyli tą wysokość naszego ostrosłupa, to, no i to jest jeszcze trójkąt równoramienny oczywiście. To ten trójkąt dzieli nam się na dwa trójkąty przystające. Tu mamy 60 stopni, bo 120 na 2. Tu mamy 90, tu jest 30 stopni i tu też jest 30 stopni. I mało tego, podstawa AC dzieli się na połowę, czyli tu jest 2 pierwiastki z 3, bo cała miała 4 pierwiastki z 3 i tu po prawej również 2 pierwiastki z 3. No i zobaczmy, no weźmy ten trójkąt po prawej stronie. Ten trójkąt po prawej stronie 60, 30, 90. No to jest trójkąt z zależnościami. Tu jeszcze jest 2 pierwiastki z 3. Najdłuższy przeciwprostokątna było 2a, najkrótszy naprzeciwko 30 jest a i ten średni naprzeciwko 60 to a pierwiastki z 3. I właśnie ten średni jest równy 2 pierwiastki z 3. Teraz zobaczmy lewą i prawą stronę. Tutaj tworzy nam się równanie to.
Lewą i prawą stronę skróćmy sobie przez pierwiastek z 3 i zostaje a równe 2. Czyli a jest 2, no 2a, 2 razy 2, czyli 4, tak? Czyli tu 4, tu 2. A co to znaczy dla naszego głównego rysunku? No to, że wysokość będzie równała się 2. Tak? Tu jeszcze raz, tu jest 2 pierwiastki z 3, tak? Tu jest 90, tu 60, tu 30, a pierwiastek z 3 to 2 pierwiastki z 3, a tu mamy a, czyli 2, a tu jest 2a, czyli 4, aczkolwiek krawędź boczna nam nie jest potrzebna. Mamy wysokość, mamy pole podstawy, więc liczymy objętość, czyli 1/3 pola podstawy było 24 i wysokość ostrosłupa jest 2. No 3 i 24 sobie skróćmy przez 3, jest 8. 8 razy 2, 16. Czy były jednostki? Nie było jednostek, czyli jednostki sześcienne. Czyli objętość jest równa 16.